Hej, hej, witajcie w kolejnym poradniku z Escape from Tarkov. Dziś pokażę wam wszystkie skróty klawiszowe związane z brońmi. Pierwszy skrót odpowiada za inspekcję broni przez naszą postać. Dzięki skrótowi na sprawdzenie magazynka dowiecie się, ile i jakiej amunicji w nim zostało. Po podniesieniu nowej broni przyda wam się sprawdzić, czy ma ona wprowadzony nabój do komory. Polecam zawsze wam to zrobić, żebyście byli gotowi do walki. Kolejne dwa skróty związane są z przełącznikiem ciągłości ognia. Sam się na tym złapałem, że z lenistwa spamowałem przycisk do zmiany trybu ognia. Pamiętajcie, że wydaje on głośny dźwięk i często może kosztować was to cały rajd. Ładowanie ze scrollem przyda wam się, jeśli używacie dwóch magazynków z różną amunicją. Dla przykładu, jeden na boty, a drugi na graczy. Polecam wam zamienić bazowy skrót na szybkie przeładowanie. Dzięki temu zyskacie przewagę nad przeciwnikiem. Mając zwykłe ładowanie i szybkie pod R, gra jakby czeka na to, które z nich wybierzecie, szybkie czy zwykłe. Przez to właśnie tracicie trochę czasu. Jeśli macie parę celowników, żeby między nimi swobodnie przeskakiwać, wystarczy użyć tego skrótu. Jeśli podczas lutowania znajdziecie broń ze składaną kolbą, to żeby ją złożyć z poziomu ekwipunku, wystarczy wcisnąć scroll myszy. A do złożenia kolby podczas gry służy ten skrót. Jeśli macie regulowany celownik, polecam wam indywidualnie go skonfigurować. Żeby to zrobić, klikacie Alt i prawy przycisk myszy. Nawet najtańszy laser w grze bardzo zmniejsza rozrzut broni, dlatego uważam, że jest to jedna z podstawowych i obowiązkowych modyfikacji broni. Żeby efektywniej prowadzić ostrzał, polecam wam podczas strzelania wstrzymać oddech. A teraz zapraszam was na porównanie rozrzutu broni z laserem i bez. Na pierwszy ogień weźmiemy A S Wala. Po lewej stronie strzelam bez lasera, a po prawej z. Jak możecie zauważyć, tylko pierwsza kula po prawej poszła na dół, a wszystkie inne centralnie w środek. A tak wygląda spray z A K bez lasera z amunicją B S. Teraz włączymy sobie laser I możecie zobaczyć, że o wiele mniejszy obszar zajmuje spray niźli po prawej stronie. W przypadku tego lasera macie tryb, gdzie pojawia się tylko czerwona poświata, niewidoczna z dużej odległości dla innych graczy. Działa on tak samo jak zwykły laser i zwiększa waszą przewagę nad innymi graczami. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będzie łatwiej ogarnąć wam grę. Polecam wam nauczyć się tych skrótów, bo czasem są one w stanie uratować wam życie.